Kiedy mój piesek wciska mi się tutaj, a właśnie mam nagrywać <laughs> super ekstra ważny przekaz o tym, żeby nie wciskać siebie na siłę w więzienia, bo tak naprawdę te więzienia, wszystkie mentalne, jakieś takie etykiety i tak dalej, to tak naprawdę nie ktoś nas wsadza tam, tylko my sami siebie wsadzamy, bo nie pozwalamy sobie być sobą, bo gdzieś tam boimy się być sobą, bo boimy się być sobą przez to, że nam coś nie zadziała, że nie wiem, ludzie od nas odejdą, klienci nie będą do nas przychodzić, whatever, co tam sobie wymyślicie. I to bycie sobą pozwala Ci na naprawdę ekspansję Twojego życia i to bycie sobą jest esencją całego Twojego życia. Gdy nie pozwalasz sobie być sobą, i nie mówię tutaj o takich pobudkach umysłu, ego, cienia, tylko takiej prawdy, takiego światła, takiego, że kurczę, ja czuję, że chcę to zrobić po mojemu. Ja czuję i wręcz po prostu umierasz, wewnętrznie umierasz i cierpisz, gdy nie robisz czegoś tak, jak chcesz. To to jest o tym. Bądź sobą. Cokolwiek to dotyka. Czy to dotyka, nie wiem, oferty, czy to dotyka sposobu Twojej pracy, czy to dotyka tego, jak się komunikujesz z klientami, czy to dotyka tego, jaka jesteś w relacjach. Bądź sobą. Bądź sobą. Nie daj sobie powiedzieć, przesadzasz, nie daj sobie powiedzieć, weź, uspokój się, nie daj sobie powiedzieć, czegoś, czego po prostu nie czujesz. Nie daj sobie wmówić czegoś, czego nie czujesz. I nie daj sobie założyć kajdanów. I nie daj sobie założyć niczego, czego nie czujesz. I ja tu już mówię o naprawdę takim głębokim, głębokim czuciu. Takim głębokim, na takim poziomie nie właśnie powierzchowności czucia, bo mi się wydaje, że ja czuję, a tak naprawdę idzie to z umysłu i logiki. Tylko o takim czuciu. Takim cholernym czuciu energii w sobie.